Siemanko, siemanko, Fresh Coconut. Pozdrawiam w drodze do pracy. Właśnie byliśmy z Madzią się tu przejść. Ja teraz lecę do pracy. Działamy potem dalej. Także fajnie, fajnie, mega na Islandii. Fajnie, że w parze. W kupie siła, <laughs> w kupie raźniej. <laughs> Powiem wam taki myk, że tydzień temu zrobiłem sobie tam ponad chyba 41 godzin postu. Tylko tam zjadłem chyba łyżkę miodu, trochę tam cytryny, może jakieś coś, limonki, coś takiego. Także tak bardziej bez błonnika. Mega moje jelita odpoczęły. I to jest taki mega reset, aby oczyścić swoją głowę. Jak ktoś czuje, że ma za dużo na głowie, to czas jest na to, żeby jelita też odpoczęły. Także mega polecam dać odpocząć jelitom, aby w głowie się poukładało i stworzyć sobie czystą przestrzeń i w tej czystej przestrzeni stworzyć coś pięknego, coś, co was będzie cieszyć. Na przykład pomyślicie sobie, że może więcej jakiegoś niebieskiego koloru w waszym życiu i kupicie sobie niebieską czapkę. I ta niebieska czapka wpłynie wibracyjnie na czakrę waszego gardła. I dzięki temu powiecie sobie przed lustrem, co myślicie, co chcecie od życia i wybierzecie później w tej wolnej przestrzeni działania, które pozwolą wam zrealizować te marzenia. <laughs> Widzicie, możecie lecieć z Weną jak chcecie. Także stwórzcie przestrzeń, wejdźcie w stan twórczości, zadajcie sobie pytania, co chcecie robić i róbcie to. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Lecę za troszkę masaż, a jeszcze chcę coś ogarnąć, może zdążę. Piąteczka. Wszystkiego dobrego w tym pięknym dniu.